Dzień dobry Państwu. Dobra pamięć jest marzeniem wszystkich. Chciałbym Państwu w realizacji tego marzenia pomóc. Otóż dobra pamięć zależy od pewnych struktur w naszym mózgu, zwłaszcza hipokampu, który jest częścią układu limbicznego. Jest to bardzo mała struktura w mózgu, a taka ważna. Odpowiedzialna za pamięć długotrwałą, pamięć przestrzenną, jak i również nasze emocje. W zasadzie hipokamp jest tą strukturą, która przenosi informacje z pamięci krótkotrwałej do pamięci długotrwałej. W związku z tym możemy pamiętać wiele rzeczy. Dzięki właśnie temu zjawisku, czyli takiego magazynowania tej pamięci długotrwałej, po przeniesieniu z pamięci krótkotrwałej, wiemy, jak dojeżdżać do pracy, wiemy, gdzie robić zakupy, jak wykonywać nasze codzienne obowiązki zawodowe, wiemy, gdzie jest nasz ulubiony park, ulubiona restauracja. Niestety hipokamp z wiekiem ulega zmniejszeniu. Jest to normalny, fizjologiczny proces. Proces starzenia się naszego organizmu obejmuje wszystkie narządy. Ale jeśli chodzi o struktury mózgu, to dla nas jest bardzo duża taka nadzieja i optymizm. Mianowicie w hipokampie, jak i w wielu innych częściach mózgu, do końca życia mogą tworzyć się nowe komórki nerwowe, jak i również mogą się tworzyć połączenia pomiędzy nimi. My wiemy, jakie czynniki stymulują właśnie tą neurogenezę, czyli tworzenie tych komórek nerwowych i połączeń. Do nich należą aktywność fizyczna. Chciałbym to bardzo podkreślić. Codzienna aktywność fizyczna, co najmniej pół godziny dziennie, ale zwraca się uwagę na to, że ważna jest przynajmniej trzy razy w tygodniu taka aktywność, która ma duże natężenie. Taka aktywność, w której nasze, czynność naszego serca przyspiesza co najmniej do około stu na minutę. Czyli to są takie ćwiczenia jak jogging, bieganie, rower, yy, gra w piłkę nożną. Taka aktywność fizyczna, ta większa, powoduje powiększenie się hipokampu, nawet o dwa do trzy procent.
W wieku dojrzałym i wieku starszym. Także to bardzo wartościowa, wartościowy czynnik, który możemy wykorzystać do tego, żeby budować naszą pamięć. Ważnie, ważną sprawą jest redukcja stresów. Okazuje się, że przewlekły stres i za dużo napięć w naszym życiu powoduje zwiększenie wydzielania przez nadnercza kortyzolu, a ten hormon, hormon sterydowy niestety powoduje niszczenie komórek nerwowych w mózgu, ale przede wszystkim w hipokampie. Czyli powinniśmy stosować w naszym życiu elementy takie jak medytacja, relaks, a czasami, jeżeli nie możemy sobie poradzić, to bardzo ważna jest psychoterapia, żebyśmy jednak mieli mniejsze takie napięcie wewnętrzne i mniejszy, mniejszy stres. Zresztą w niektórych chorobach, w których wydziela się w nadmiarze kortyzol, takich jak choroba Cushinga, no właśnie dochodzi do zaburzeń pamięci i właśnie większego ryzyka rozwoju, rozwoju demencji. Bardzo ważnym elementem, który sprzyja tworzeniu się połączeń i komórek w hipokampie, jest nasza dieta. Przede wszystkim warzywa i owoce, które dostarczają wartościowego błonnika, który na przykład w bardzo dużych ilościach znajduje się w, w owocach jagodowych. Mianowicie pod wpływem fermentacji bakteryjnej wydzielają się w jelicie grubym wolno krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, które w naszym mózgu zwiększają aktywność neurotroficznego czynnika wzrostu, który właśnie jest odpowiedzialny za te korzystne procesy. Wiele jeszcze jest takich czynników, które mogą zdecydowanie pomóc nam w, w zwiększeniu objętości tego hipokampu i również no, w ten sposób zwiększeniu możliwości naszej pamięci. To jest na przykład taniec. Okazuje się, że taniec ze skomplikowanymi układami, szczególnie ten taniec ze skomplikowanymi układami w grupie, powoduje stymulację naszego mózgu i hipokampu do rozwoju. Następnie bardzo ważne są takie elementy, które możemy łatwo stosować w życiu codziennym, polegające na tak zwanej gimnastyce mózgowej. To jest na przykład gra w szachy, poza tym uczenie się gry na nowym instrumencie. Kolejnym niezwykle ważnym czynnikiem jest dbanie o relacje międzyludzkie. Otóż te dobre relacje międzyludzkie, życzliwość powoduje wzrost w mózgu endorfin, które również bardzo korzystnie wpływają na nasz hipokamp. Na zakończenie chciałbym podkreślić, że suplementacja witaminą D może mieć również znaczenie dla naszej pamięci, ponieważ witamina D ma działanie neuroprotekcyjne na komórki nerwowe w naszym mózgu i w hipokampie. Tych czynników jest naprawdę bardzo dużo. Im więcej ich zastosujemy w naszym codziennym życiu, tym nasza pamięć będzie lepsza i będziemy się tą dobrą pamięcią cieszyli do późnych lat. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.